Pacjent, którego nie zapomnę.
Dobry wieczór Państwu, przed mikrofonem Anna Mazur-Kałuża, czwartkowy wieczór, a zatem audycja Pacjent, którego nie zapomnę. 29 września obchodzony był Światowy Dzień Serca. Tematem tegorocznych obchodów było hasło Don't miss a beat, nie przegap bicia serca, czyli nie ignoruj sygnałów ostrzegawczych. Na temat serca, chorób układu sercowo-naczyniowego będę miała dziś przyjemność rozmawiać z wyjątkowym gościem, z profesor doktor habilitowaną nauk medycznych Beatą Wożakowską-Kapłon. Pani profesor jest między innymi kierownikiem pierwszej kliniki kardiologii i elektroterapii w Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym w Kielcach. Dobry wieczór, pani profesor.
Dobry wieczór Państwu. Powiedziała pani redaktor między innymi, ale tak naprawdę to jest najważniejsze moje miejsce pracy, moja funkcja i właściwie moje życie scalone jest z Wojewódzkim Szpitalem Zespolonym i z tym, co tutaj robię.
Ale oprócz tego pani profesor ma wiele innych funkcji, także wielki, wielki szacunek. Pani profesor, porozmawiajmy o sercu. Serce jest najciężej pracującym mięśniem, który nigdy nie odpoczywa, prawda?
No właśnie, tak. Tak o tym mówimy. Serce oczywiście również odpoczywa w sensie ilości, częstości skurczów, objętości pompowanej krwi, ale rzeczywiście to jest narząd, któremu nie można odpoczywać w sensie zaprzestania jego czynności, bo wtedy po prostu nas nie ma.
Jak duży procent zgonów jest wynikiem chorób układu sercowo-naczyniowego? Bo te informacje, które są podawane, no są przerażające.
Bardzo dziękuję za to pytanie, pani redaktor, bo cały czas nie uświadamiamy sobie, że w Polsce nadal, zresztą w Unii Europejskiej również, choroby układu sercowo-naczyniowego stoją na pierwszym miejscu przyczyn wszystkich zgonów. I tak, może spójrzmy na średnią w Unii Europejskiej 34%, w Polsce 33% wszystkich zgonów to są zgony u mężczyzn, uwaga, u kobiet aż 41%. Czyli to my, kobiety, jesteśmy jeszcze bardziej zagrożone schorzeniami sercowo-naczyniowymi i ich zgonami. I jeszcze słowo. Druga przyczyna zgonów po kardiologicznych to są onkologiczne i tam jest 21% wszystkich zgonów onkologicznych. Zobaczcie Państwo, mimo że chorób nowotworowych bardzo się boimy i słusznie, diagnozujemy je wcześniej i słusznie, to dysproporcja jest ogromna. Jednak umieramy na schorzenia układu sercowo-naczyniowego najczęściej.
No właśnie, a tych chorób można by uniknąć.
W dużej mierze tak. Zwłaszcza celując czy modyfikując podstawowe czynniki ryzyka układu sercowo-naczyniowego.
Jakie to czynniki ryzyka?
Proszę Państwa, można je wymienić w zasadzie na palcach jednej ręki, te najważniejsze i najpoważniejsze. Tacy prawdziwi siewcy śmierci to jest nadciśnienie tętnicze. Co trzeci Polak ma nadciśnienie tętnicze. Uważamy, że 31-33% zależy oczywiście od przedziału wiekowego, ale to jest około 11 milionów Polaków z nadciśnieniem tętniczym. Nie wszyscy rozpoznani, nie wszyscy dobrze leczeni. Niektórzy mają rozpoznanie, ale w ogóle się nie leczą, bo jak wiemy, nadciśnienie nie boli.
Więc można zlekceważyć.
Niestety lekceważymy. Część w imię źle pojętej obawy o, w cudzysłowie powiem, wątrobę i muszę powiedzieć, że bardzo wielu pacjentów używa takiego słowa, które ma usprawiedliwiać taką abnegację zupełną i zaprzeczanie zasadom prawidłowego już leczenia. Chorzy używają sformułowania czy pytają, że ja mam do końca życia brać te leki. W związku z tym uważają, że będą bezpieczni, jeżeli na razie jeszcze w ten nurt terapii nie wejdą. Błędne, bardzo błędne i niewłaściwe pojmowanie prawidłowego procesu leczenia i profilaktyki. Druga przyczyna, wcale nie mniej ważna, a z przyczyn z osądu epidemiologicznego nawet najważniejsza, to jest zaburzenia lipidowe, czyli hypercholesterolemia. Około 20 milionów, czyli jeszcze częściej niż nadciśnienie tętnicze, bo 63% Polaków, czyli to wypada w populacji około 20-21 milionów, to są osoby z hypercholesterolemią, a jedynie 2 osoby na 10 znają swoje stężenie cholesterolu. I proszę mi wierzyć, że nasi pacjenci kardiologiczni, czasami tacy już po zawale serca jednym, hospitalizowani z powodu kolejnego epizodu sercowo-naczyniowego, nie potrafią podać stężenia cholesterolu swojego. A na nasze pytanie mówią ogólnikowo prawidłowy. Przy czym proszę pamiętać, dla każdego z nas ta prawidłowość jest inna, dlatego że im bardziej jesteśmy zagrożeni, im w wyższej kategorii ryzyka się znajdujemy, tym inne, bardziej restrykcyjne są cele dla nas terapii, cele cholesterolu, osiągnięcia cholesterolu, stężenia.
Nadciśnienie, cholesterol. Co jeszcze, pani profesor?
Cukrzyca. Cukrzyca to jest bardzo poważne zaburzenie metaboliczne. Uważało się kiedyś, że to jest około 5% populacji. Jeżeli do tego dołożymy jeszcze tak zwany zespół metaboliczny, czyli nieprawidłowe, zaburzony metabolizm, nieprawidłowe stężenie cholesterolu, nie HDL, triglicerydów, otyłość, nadciśnienie tętnicze, to rzeczywiście ta populacja z nieprawidłowym metabolizmem, zagrożona cukrzycą lub wręcz z cukrzycą, wzrasta do około 30% dorosłej populacji Polaków, czasami ją przekracza. Otyłość, przed chwilą o niej wspomniałam i teraz słowo, które powinno brzmieć jak alarm. Polska ma najszybciej rosnącą populację otyłych dzieci i nastolatków. Proszę Państwa, to jest przerażające, jak szybko nasze dzieci wchodzą w kategorię dzieci z nadwagą lub dzieci otyłych. I wreszcie taki element jak nieprawidłowy styl życia, w czym się zawiera również brak aktywności fizycznej, stres, czasami poczucie takiej izolacji społecznej, czynniki ekonomiczne. Mimo że jesteśmy krajem bardzo dynamicznie rozwijającym się, to ciągle mamy też bardzo duże rzesze osób, które jednak mają również niedobory ekonomiczne czy na rynku pracy i to wszystko ogniskuje się potem w tym zagrożeniu sercowo-naczyniowym. Oczywiście ja nie wspomniałam o takich czynnikach, które są niezależne od pacjenta, a nie od lekarza, a mianowicie wiek. Im starsi jesteśmy, tym ryzyko sercowo-naczyniowe nasze jest większe. Płeć. Na początku, czyli w okolicy piątej, czwartej, piątej dekady przeważają w zachorowaniach mężczyźni, ale potem, jak Państwo słyszeliście, prześcigają ich kobiety i niestety to wśród pań ta ilość zgonów sercowo-naczyniowych jest zdecydowanie większa, bo o 8 punktów procentowych. No i wreszcie czynniki genetyczne. Niestety, jak to mówią czasami moi koledzy, genów nie wydłubiesz. Więc jeżeli mamy w rodzinie osoby z zawałami, z udarami, jeżeli nasi rodzice, dziadkowie, rodzeństwo chorowali na zawał serca, na udar mózgu, albo zdarzyła się nagła śmierć sercowa, zwłaszcza jeżeli zdarzyło się to przed 55 rokiem życia u kobiet, u mężczyzn, przed 60 u kobiet, mówimy o tak zwanej przedwczesnej miażdżycy w rodzinie. To jest bardzo obciążający czynnik. Osoby, które mają taki wywiad, powinny bardzo zadbać o swoją profilaktykę, przede wszystkim w momencie, kiedy jeszcze są zdrowe.
O tej profilaktyce powiemy szerzej w kolejnych częściach programu. Pani profesor, a czy młodych pacjentów również pani leczy? Bo powiedziała pani o tym, że wraz z wiekiem wzrasta ryzyko tych chorób, ale młodych pacjentów też przybywa.
Oczywiście. My w tej chwili mamy w klinice pacjentkę 40-letnią już po bypassach, pacjenta 43-letniego już po przebytym zawale serca przed 10 laty, czyli rzeczywiście to jest ta populacja, która wcale nie jest wolna od zagrożenia. Oczywiście statystycznie tych osób jest mniej, natomiast w tych przedziałach wiekowych dominują po pierwsze obciążenia właśnie rodzinne, genetyczne i w obu przypadkach, o których wspomniałam, to ryzyko jest jakby odziedziczone po rodzicach, ale również są tu elementy stanu zapalnego, przewlekłych chorób autoimmunologicznych, czyli te elementy przewlekłego procesu zapalnego. Nie zapominajmy na przykład o takim istotnym czynniku ryzyka, jakim są choroby przyzębia. To trochę nawet wstydliwy, proszę Państwa, temat, ale swego czasu moja doktorantka oceniała wpływ chorób przyzębia na zawał serca i proszę Państwa, mieliśmy zupełnie nieprawdopodobne, a w każdym razie zadziwiające wyniki, kiedy u 30-40-latków, czyli u młodych osób, czasami stan uzębienia był taki, że była 1/3 prawidłowego uzębienia, a u niektórych 40-latków już obserwowaliśmy bezzębie. To też pokazuje, jak mało dbamy generalnie o swój stan zdrowia i jak czasami nie kojarzymy tych, wydawałoby się, odległych faktów, choroby przyzębia, a schorzenia sercowo-naczyniowe. Ale tak naprawdę przewlekły stan zapalny jest bardzo blisko chorób serca. Proszę Państwa, jeszcze o jednym czynniku nie wspomniałam, który bardzo od nas zależy, a mianowicie o nałogu palenia papierosów. W tej chwili może Nie powiedziałam o tym dlatego, że zmniejsza się jednak ilość osób palących, czyli zwiększa się świadomość społeczna, jeśli chodzi o nałóg palenia papierosów. Kiedyś w polskiej populacji to było średnio 33% osób dorosłych, w tej chwili jest 20%, czyli to jest mniej więcej co piąty dorosły Polak pali papierosy. Ja myślę, że ta taka przewlekła akcja dotycząca i zakazu palenia, i propagowania zdrowego stylu życia już przynosi rezultaty, ale nadal musimy sobie zdawać sprawę, że osoba paląca truje również otoczenie, czyli zakazy palenia w przestrzeni publicznej są jak najbardziej uzasadnione, dlatego że istnieje taki element jak bierne palenie i musicie Państwo mieć świadomość, że mniej więcej około 1/3 nikotyny, tej, którą wydycha palacz, jest przejmowana przez osobę biernie palącą, czyli osobę w jego towarzystwie. Jak najbardziej mamy prawo domagać się, żeby w naszym towarzystwie nikt nie palił papierosów.
Wracamy za kilka minut. Przypomnę, że rozmawiam z profesor Beatą Wożakowską-Kapłon, kierownikiem pierwszej kliniki kardiologii i elektroterapii w Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym w Kielcach.
Pacjent, którego nie zapomnę.
Profesor Beata Wożakowska-Kapłon jest gościem audycji. Rozmawiamy o sercu, o chorobach układu sercowo-naczyniowego z okazji obchodzonego pod koniec września Światowego Dnia Serca. Pani profesor, wymieniła Pani czynniki ryzyka chorób sercowo-naczyniowych. W jaki sposób żyć, aby zminimalizować te czynniki? Zakończyłyśmy pierwszą część audycji. Opowiadała pani profesor o szkodliwości palenia papierosów. Rzucamy palenie papierosów. Co jeszcze jest kluczowe, aby nie zachorować?
Ja myślę, że tych czynników jest przede wszystkim, może zacznijmy od tego, że to nie jest łatwe. Łatwiej jest przepisać lek, łatwiej jest ten lek połknąć, niż zmienić swój styl życia. Zwłaszcza, że na co dzień mamy bardzo dużo takich sytuacji, takich chwil, gdzie sięgamy po jakieś czynności rutynowe. Jeżeli dla kogoś rutyną było palenie papierosów i nawet jest w sytuacji, kiedy gorąco postanowił rzucić palenie, a potem zdarza się sytuacja nieprzewidziana, emocjonalna, jakaś bardzo stresująca, to ten odruch sięgnięcia po papierosy w przypadku osób otyłych po słodycze, czy po jedzenie, czy jakieś inne kompulsywne zachowania, no niestety się zdarzają. W związku z tym musimy sobie też uświadomić, że powinniśmy tą profilaktykę zaburzeń metabolicznych, tych unikania czynników ryzyka prowadzić od najmłodszych lat. Właściwie
Zwłaszcza, że ja niestety jako mama nastolatka obserwuję, że bardzo wiele młodych osób sięga po e-papierosy.
tak, my w 2025 roku weszliśmy do prezydencji Unii Europejskiej i tam również założenia zdrowotne naszej Rady zakładały profilaktykę zaburzeń i chorób psychicznych, ale również tych metabolicznych u dzieci i młodzieży i zapobieganie uzależnieniom, w tym właśnie takim behawioralnym, bo tutaj mamy do czynienia z zaburzeniami behawioralnymi. Proszę Państwa, jest taki jeszcze bardzo ciekawy termin inkluzywność. Termin, który odnosi się do tego, żebyśmy stwarzali środowisko dla osób trochę innych od nas, żeby w tym środowisku się dobrze czuły. Zauważcie Państwo, że ta wrażliwość nasza nakierowana na osoby, które trochę od nas się inaczej zachowują, inaczej reagują, nawet może inaczej wyglądają, jest wymogiem podstawowym dla nie tylko dobrego samopoczucia tych osób, ale również naszych. Więc bądźmy tolerancyjni, stwarzajmy sobie przy zdrowej dyscyplinie taki pewien margines łagodności, tolerancji, poszanowania inności. I myślę, że ta pomoc w opanowaniu codziennego stresu, napięć również będzie się rozciągała na bardzo różne czynniki ryzyka. Powiedziałyśmy, zaczęłyśmy od palenia papierosów, ale mamy i jak gdyby pewnie odnosiłoby się to do otyłości i zaburzeń metabolicznych. No ale mamy tak potężny czynnik ryzyka, jakim są zaburzenia lipidowe, czyli hypercholesterolemia. Proszę Państwa, są podstawowe parametry, które musimy znać. I taki pierwszy parametr to jest właśnie stężenie cholesterolu z rozbiciem na cholesterol LDL i lipoproteinę. To jest ciągle jeszcze element, który wchodzi do naszej świadomości. Kardiolodzy już bardzo dużo o nim mówią. W ogólnej jakby wiedzy on może się jeszcze do ogólnej wiedzy nie przedarł, ale to jest jeden z elementów, z czynników ryzyka też bardzo ważnych zaburzeń lipidowych. Ale przede wszystkim znajmy swój LDL cholesterol. To jest podstawa. Powinniśmy znać swoje ciśnienie tętnicze. To jest tak łatwo mierzalny i tak prosty parametr naszego zdrowia, że właściwie możemy zmierzyć swoje ciśnienie wszędzie, i w aptece, i w poradni, I u cioci na imieninach oczywiście świadomie użyłam tego zwrotu, bo pomiar ciśnienia u cioci na imieninach akurat przeczy tym prawidłowym zasadom pomiaru ciśnienia tętniczego, dlatego że zauważyłam bardzo często w różnych sytuacjach, że ten pomiar nie jest prawidłowo prowadzony. Myśmy w tej chwili, my jako środowisko hipertensjologów, bo oprócz tego, że jestem kardiologiem, internistą, jestem również hipertensjologiem, wydali zalecenia polskie w ubiegłym roku, europejskie w ubiegłym. W tym roku ukazały się zalecenia amerykańskie dotyczące diagnostyki i leczenia nadciśnienia tętniczego. I tam są wymienione te podstawowe zasady pomiaru ciśnienia tętniczego. Kiedy obserwuję czasami pomiary ciśnienia tętniczego, to muszę powiedzieć, że nawet moim asystentom zwracam uwagę na to, że nie wszystkie elementy zostały prawidłowo przeprowadzone. Pacjent powinien być w odpowiedniej pozycji, w sensie siedzenia, opartych pleców, nieskrzyżowanych nóg, oparcia ramienia na wysokości serca, na blacie. Wcześniej powinien przynajmniej przez kilka minut powstrzymywać się od rozmowy, od wypicia gorącego napoju, papierosów, oczywiście w pomieszczeniu, które nie będzie ani zbyt zimne, ani zbyt gorące. Mankiet powinien być odpowiednio też dopasowany do ramienia. I tych takich wydawałoby się bardzo podstawowych elementów jest kilka, zwłaszcza jeżeli wykonujemy ten pomiar po raz pierwszy w życiu. Powinny być one wtedy wykonane na obu ramionach. Powinna być wykonana próba ortostatyczna, to znaczy pomiar ciśnienia nie tylko w pozycji siedzącej, ale potem również w pozycji stojącej. Czyli wydawałoby się, że te proste takie czynności jednak nie zawsze są też dopełniane i na to też pragnę zwrócić uwagę i samym zainteresowanym, i lekarzom. Ale to jest parametr, który powinniśmy znać. Powinniśmy również wiedzieć o tym, że nasze zdrowie się zmienia i stan naszego zdrowia się zmienia. Jeżeli rok temu mieliśmy prawidłowe stężenie cholesterolu, glukozy czy prawidłową czynność nerek, bo nie wspomniałam o tym elemencie, który jest bardzo ważny, za chwilę jeszcze się do niego odniosę, to wcale nie znaczy, że w tym roku będzie wszystko idealnie takie samo, łącznie z ciśnieniem tętniczym.
Czyli jak często sprawdzać te parametry?
Ja myślę, że jak najczęściej, oczywiście bez pewnej przesady. To znaczy u osób dorosłych raz do roku, u osób już z wielochorobowością to pewnie tak często, jak wyznaczy lekarz, ale myślę, że raz na pół roku wcale nie będzie przesadą. No a oczywiście u osób, które już chorują, odpowiednio częściej, tak jak zaleci to lekarz prowadzący.
Za chwilę trzecia część programu.
Pacjent, którego nie zapomnę.
Audycja Pacjent, którego nie zapomnę. Rozmawiamy dzisiaj o sercu. Jest ze mną profesor doktor habilitowana nauk medycznych Beata Wożakowska-Kapłon, kardiolog, hipertensjolog, internista. Pani profesor, Don't miss a beat, nie przegap bicia serca. To hasło tegorocznych obchodów Światowego Dnia Serca. Nie przegap objawów. Jakich objawów?
No właśnie, ten Don't miss to beat to jest zawołanie, które mnie, arytmologowi, bardzo silnie kojarzy się z rytmem serca. Prowadzę klinikę kardiologii i elektroterapii i właśnie ta elektroterapia odnosi się między innymi do leczenia zaburzeń rytmu. Wtedy, kiedy serce bije w innym rytmie. My chcielibyśmy, żeby ono zawsze biło w dobrym rytmie, a ono czasami bije za szybko, czasami za wolno, czasami trzeba przyspieszyć rytm serca, implantując kardiostymulator, a czasami odwrotnie. Trzeba wykonać ablację, żeby zapobiegać rytmom zbyt szybkim, nieregularnym, no i generalnie stanowiącym zagrożenie dla zdrowia i dla życia pacjenta. Takim najczęstszym zaburzeniem rytmu są nadkomorowe zaburzenia, a zwłaszcza migotanie przedsionków. Wspominam o migotaniu przedsionków nie tylko dlatego, że jest mi ono bliskie z racji zainteresowań naukowych. Właściwie od początku swojej pracy naukowej zajmowałam się populacją pacjentów z migotaniem przedsionków, ale również dlatego, że ono po pierwsze dewastuje życie pacjentów w sposób zupełnie okrutny. Pacjenci mają zdecydowanie bardzo mały komfort życia. Uważa się, że jest on mniejszy niż u pacjenta po zawale serca, dlatego że obawa przed napadem migotania przedsionków czasami jest tak silna, że moi pacjenci nawet nie chcą jechać na wakacje czy gdzieś na jakieś krótsze wyjazdy, bo zadają mi pytanie, no dobrze, ale jeżeli będę miał napad, będę miała napad w Kołobrzegu, w Zakopanem, co ja wtedy zrobię? Tutaj znam izbę przyjęć, tutaj znam pacjentów, tutaj wiem, jak się zachować, kiedy taki napad arytmii nastąpi. I dla tych pacjentów mamy bardzo dobrą wiadomość, ponieważ nasz ośrodek jest wiodącym ośrodkiem, jeśli chodzi o leczenie zaburzeń rytmu, o ablację podłoża arytmii. I wszystkich bardzo serdecznie zapraszam do naszego Świętokrzyskiego Centrum Kardiologii z takimi właśnie zaburzeniami. Dlaczego boimy się migotania przedsionków? Bo ono nie tylko, tak jak powiedziałam, zmniejsza komfort naszego życia, ale realnie stanowi zagrożenie rozwojem niewydolności serca, bo pamiętajmy, że migotanie przedsionków to jest znaczna Zmniejszenie rzutu serca, po prostu to serce jest słabsze. Po drugie, niebezpieczeństwo tworzenia zatorów. Skrzepliny chętniej gromadzą się tam i tworzą się tam, gdzie czynność serca jest nieregularna, gdzie nie ma prawidłowego skurczu przedsionka. No i wreszcie może to prowadzić do udarów tych spowodowanych właśnie tworzeniem się skrzeplin w strukturach serca, czy wręcz nagłym zgonom. I te elementy nakazują traktować migotanie przedsionków bardzo poważnie. Po pierwsze, powinniśmy tą arytmię diagnozować, po drugie, zapobiegać tworzeniu się zatorów i zakrzepów poprzez przyjmowanie leków przeciwkrzepliwych u populacji, która jest bardziej zagrożona udarami. No i wreszcie, tak jak już powiedziałam, walczyć o prawidłowy rytm.
W rozmowie poza anteną wspomniała Pani również o znaczeniu zdrowia nerek dla zdrowego serca.
No właśnie, ja może nie zaakcentowałam, nie wybrzmiało to bardzo mocno, ale pamiętajmy, że pacjenci ze schorzeniami nerek najczęściej umierają z powodu sercowo-naczyniowych. Także prawidłowa funkcja nerek i zdrowie naszych nerek również odnosi się do naszego serca. I tutaj podstawowe parametry, jakim jest stężenie kreatyniny, ocena przesączania kłębuszkowego, czy wreszcie ocena albuminurii, coś, co stanowi takie ABC dla nefrologa i dla kardiologa, powinno również być w pamięci naszych pacjentów, którzy w sytuacjach wielochorobowości czy zagrożenia zdrowia też powinni pamiętać o prawidłowej funkcji nerek.
Czyli tutaj również zalecamy regularne badania. Pani profesor, na koniec wielkie gratulacje. Znalazła się Pani po raz kolejny w gronie naukowców najczęściej cytowanych na świecie.
Bardzo dziękuję. Rzeczywiście lista Stanforda wyróżnia te 2% najczęściej cytowanych badaczy i naukowców. Jest mi ogromnie miło, że do tej elity badaczy należę. Szczerze mówiąc, to jest zawsze niespodzianka i zawsze wydarzenie tym bardziej miłe, że nieoczekiwane, ale ja sądzę, że każdy z nas, jeżeli dostatecznie długo z pasją wykonuje tą działalność, która jest mu bliska, to na różnych polach i w różnych sytuacjach doznaje właśnie takich Miłych zdarzeń, nieoczekiwanych. Także nie ukrywam, że jest to dla mnie wyjątkowo miły honor, ale życie płynie, pracujemy i tak naprawdę to, co robimy dla naszych pacjentów, dla zespołu, bo przy tej okazji chciałam podkreślić wyjątkową dumę zespołu, jaki prowadzę w Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym. Chyba te elementy mojego życia i mojej życia zawodowego są dla mnie najważniejsze i najbardziej bliskie.
Pani profesor, gratuluję jeszcze raz. Dodam tylko, że pani profesor jest jedynym naukowcem, jeżeli chodzi o medycynę, który znalazł się na liście Stanforda. Dziękuję bardzo za rozmowę. Profesor Beata Wożakowska-Kapłon, kierownik pierwszej kliniki kardiologii i elektroterapii w Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym w Kielcach, była gościem audycji. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia za tydzień.
Dziękuję Państwu za uwagę.